Nie każda historia o porzuceniu kończy się tragedią. Czasem to właśnie samotność staje się miejscem, w którym człowiek odnajduje głos, którego wcześniej nie słyszał. Głos życia. Głos Boga. Maria Kowalska została porzucona bez słowa wyjaśnienia w domu na końcu wsi, gdzie nie było nawet światła. Tylko trzy kury, cisza i serce pełne pytań. Ale to, co miało być końcem, stało się początkiem drogi, której nigdy by nie wybrała, a której nie zamieniłaby dziś na nic. Wielu powiedziałoby, że kobieta bez męża, bez pieniędzy, bez sąsiadów nie ma szans. Ale Maria odkryła prawdę, której nikt jej nie powiedział. Największą siłą jest to, co nosimy w sobie. Z pozornie bezużytecznych nasion zasadziła ogród. Z łez stworzyła modlitwy, a z codziennych gestów nowy świat. Nie potrzebowała zbawcy, potrzebowała tylko przestrzeni, by usłyszeć siebie. To opowieść o tym, jak trzy kury stały się towarzyszkami duchowej przemiany. Jak cisza, której się bała, nauczyła ją mówić z odwagą. I jak wiara ledwo tląca się w ciemności wyrosła w światło, które dziś rozświetla każdy jej dzień. Jej historia nie ma fajerwerków, ale ma prawdę i ma serce. Poznajcie Marię, kobietę, która została złamana, ale nie zgasła i która wśród błota, samotności i ciszy usłyszała odpowiedź, której szukała całe życie. Jeśli lubisz poruszające historie jak ta, zasubskrybuj kanał, zostaw lajka i napisz w komentarzu, co sądzisz o tej historii. Dźwięk odjeżdżającego samochodu Jana zniknął za zakrętem, zostawiając po sobie tylko kurz i ciężką ciszę. Maria stała na progu starego domu, otulona chłodnym wiatrem wsi. Bez słowa, bez łez. Wszystko, co znała, rozpadło się w jednej chwili, a trzepot skrzydeł kur był jedynym ruchem wokół niej. Ziemia pod jej stopami wydawała się twardsza niż kiedykolwiek, jakby sama przyjęła na siebie jej ciężar. Niebo nad Podlasiem było szare i niskie, jakby płakało razem z nią. W pierwszych godzinach Maria wpatrywała się w drogę, spodziewając się, że Jan zaraz wróci, wytłumaczy się, powie, że to pomyłka. Ale nikt nie wrócił. Drewniane ściany domu trzeszczały od chłodu, przypominając jej, że teraz wszystko będzie inne. Żadnego dźwięku radia, żadnych rozmów przy kolacji. Tylko cisza, głośna i nieubłagana. Kury, które dotąd były tłem jej życia, nagle stały się jego jedynymi świadkami. Ich ciche gdakanie mieszało się z biciem jej serca. Wieczorem dom wypełnił się ciemnością, bo prąd nie działał od kilku dni. Maria zapaliła starą świecę, której płomień drżał jak jej ręce. Siedziała w kuchni, otulona kocem, czując, jak samotność zaczyna zakorzeniać się w jej ciele.
Zegar ścienny tykał powoli, jakby każda minuta miała wagę kamienia. Po raz pierwszy od dawna nie miała do kogo mówić. Następnego ranka obudził ją chłód i zapach wilgotnej ziemi. Na podwórzu Snieżka stała przy schodach, jakby na coś czekała. Maria spojrzała na nią, a potem na puste miejsce na łóżku obok. Wtedy zrozumiała, że nie był to sen. Jej życie właśnie się zmieniło i nikt nie zamierzał jej uratować. Została sama z kurami i ciszą, która miała nauczyć ją czegoś nowego. W powietrzu unosił się zapach jesiennych liści, a nad lasem krążyły wrony. Maria wstała powoli. Nogi miała ciężkie jak z ołowiu. Ale zrobiła pierwszy krok na podwórze, nie wiedząc jeszcze, że ten krok zaprowadzi ją do miejsca, którego nigdy by się nie spodziewała. Bo czasem to, co wygląda na koniec, jest początkiem zupełnie innej drogi. Każdego ranka, gdy otwierała drzwi obory, trzy kury już czekały. Wiśnia zadziorna, nadzieja spokojna i Snieżka czujna. Były jak strażniczki jej samotności, obecne, choć nieme. Maria nie miała siły mówić, ale zaczęła do nich szeptać, jakby były ostatnimi duszami na ziemi. Podczas gdy one grzebały w ziemi, ona grzebała w myślach, szukając odpowiedzi, których Jan nie zostawił. Nawet najdrobniejszy ich ruch był dla niej kotwicą w rzeczywistości. Kury chodziły za nią wszędzie, a ich obecność zaczęła być czymś więcej niż tylko towarzystwem. Ich rytmiczne gdakanie było tłem dla jej łez, które spadały na suche liście jak deszcz jesienny. Maria zauważyła, że z czasem płakała mniej, nie dlatego, że bolało mniej, ale dlatego, że nie była już całkiem sama. Wiśnia raz usiadła jej na kolanach, patrząc w oczy, jakby rozumiała. I wtedy po raz pierwszy Maria się uśmiechnęła. Słabo, ale szczerze. Każdy dzień był podobny do poprzedniego. Karmienie, sprzątanie, cisza. Ale właśnie w tej powtarzalności pojawiło się coś znajomego, jakby życie próbowało ją od nowa uczyć prostoty. Kury zaczęły znosić jaja i Maria traktowała to jak dar, mały cud w świecie, który wydawał się martwy. Ich życie toczyło się dalej, nie pytając o powody, nie oceniając. To była lekcja, której nie spodziewała się otrzymać od ptaków. W długich wieczorach siadała przy piecu, patrzyła na drewno, jak się pali, i słuchała wiatru między deskami. Czasem któraś kura wskakiwała przez uchylone drzwi i siadała obok, jakby chciała ogrzać się przy niej. Maria już nie przepędzała ich, bo w ich cieple czuła więcej bliskości niż w ostatnich miesiącach z Janem. Każda chwila z nimi była cicha, ale prawdziwa, jak modlitwa bez słów. W głębi serca coś zaczynało się zmieniać. Może nie wszystko zostało stracone. Może nawet wśród kur, błota i ciszy mogła znaleźć coś, czego wcześniej nie widziała. Z każdym dniem rosła w niej myśl, że życie nie kończy się, gdy ktoś odchodzi.
Czasem zaczyna się właśnie wtedy, gdy zostajemy tylko z sobą i trzema kurami, które nie potrafią kłamać. Gdy zapadła noc, dom pogrążał się w zupełnej ciemności, przerywanej tylko trzaskiem drewna w piecu. Bez elektryczności Maria nauczyła się słuchać własnego oddechu, kroków kur na podwórzu, wycia wiatru w szczelinach. Czas ciągnął się nieskończenie. Nie było ekranów, rozmów, niczego, co rozprasza. Była tylko ona, płomień świecy i dźwięk serca bijącego w rytmie samotności. To były godziny, w których bolało najbardziej. W nocy nie mogła spać. Przewracała się z boku na bok, ściskając poduszkę, jakby mogła zastąpić obecność. Myśli krążyły wokół pytań bez odpowiedzi. Dlaczego odszedł? Dlaczego bez słowa? Czy zrobiła coś złego? Ściany domu odbijały jej szepty, jakby też szukały sensu. Kiedy nie mogła już wytrzymać ciszy, wychodziła na ganek, wdychając chłodne, wilgotne powietrze. Patrzyła w niebo, próbując znaleźć w gwiazdach wskazówki. Jednej z takich nocy usiadła przy starym stole kuchennym i zaczęła pisać. Nie list, nie pamiętnik, po prostu słowa. Pisała, co czuje, czego się boi, za czym tęskni. Pióro drżało jej w dłoni, a łzy kapały na kartkę, rozmazując tusz. Ale nie przestawała. Pisała, aż zabrakło miejsca. To był pierwszy raz, kiedy jej ból zaczął przybierać kształt. Słów, które nie musiały być wypowiedziane na głos, tylko zapisane. Dla niej. Każdego ranka po takiej nocy wstawała z oczami podkrążonymi, ale z czymś więcej w sercu, z ulgą. Bo kiedy spisywała swój ból, przestawał ją dławić. Kury czekały przy schodach jak zwykle, a ona karmiła je z rytuałem, który powoli stawał się sensem. Wiśnia dziobała ziarna, jakby chciała powiedzieć: jesteśmy tu, nie jesteś sama. I Maria zaczęła im wierzyć. Choć nie wiedziała jeszcze, co ją czeka, w tych ciemnych nocach zrodziło się coś więcej niż cierpienie. Cisza stała się przestrzenią, w której mogła zacząć odbudowywać siebie. Krok po kroku, szept po szept. I gdzieś głęboko, pierwszy raz od dawna pojawiło się pytanie, a co jeśli to wszystko nie było końcem, tylko początkiem czegoś większego? Pewnego ranka Maria postanowiła wyjść dalej niż zwykle, poza podwórze, ku niewielkiemu polu porośniętemu chwastami. Ziemia była twarda, jakby od lat nie dotknęła jej żadna ręka. Chwyciła za starą motykę i zaczęła pracować. Ręce bolały, skóra pękała, pot ściekał po skroniach. Ale z każdym ruchem coś się w niej otwierało. Ta ziemia, choć oporna, przyjmowała jej wysiłek jak spowiedź. W milczeniu. Każde uderzenie narzędzia o ziemię brzmiało jak pytanie do życia. Dlaczego zostałam sama?
A każde wbicie motyki było odpowiedzią, bo musiałaś się obudzić. Po godzinie kolana bolały, a palce miała brudne i obolałe, ale nie przestawała. W tej fizycznej walce z ziemią czuła sens. Jakby każda grudka rozbijała nie tylko twardą glebę, ale i zamknięte w niej emocje. Po pracy wróciła do domu wyczerpana. Ramiona drżały, ale serce było spokojniejsze. Kury chodziły wokół niej, gdacząc, jakby opowiadały własne historie. Usiadła na schodach, z dłoniami brudnymi, ale pełnymi życia. Czuła każdy oddech, każdy ruch liści na wietrze, jakby świat był bliżej niż kiedykolwiek. Ziemia, która wcześniej była obca, teraz zaczynała mówić jej językiem. Tego wieczoru nie pisała. Położyła się wcześnie, czując zmęczenie nie tylko w ciele, ale i w duszy. Ale był to rodzaj zmęczenia, który leczył, a nie ranił. Spała głęboko, pierwszy raz bez snów o Janie. Tylko ciemność i cisza, lecz nie pusta, lecz kojąca. Gdy nad ranem usłyszała pierwsze gdakanie, poczuła w sobie coś nowego. Niechęć do żalu, a może nawet gotowość do zmiany. Bo czasem trzeba dotknąć dna twardej ziemi i własnych granic, by odkryć siłę, która przez lata spała w nas. Maria jeszcze tego nie wiedziała, ale jej dłonie miały nauczyć się siać nie tylko ziarna, lecz także nadzieję. Pewnego ranka Maria zauważyła, że wiśnia zaczęła dziobać zawsze w tym samym miejscu pod jabłonią. Zaintrygowana podeszła i odkryła maleńki kwiat wyrastający spod suchych liści. Ten drobny szczegół poruszył ją do głębi. Życie nadal tu było, mimo ciszy, mimo opuszczenia. Zaczęła codziennie siadać pod drzewem, obserwując świat z perspektywy kur i tego jednego, odważnego kwiatu. To stało się jej codziennym rytuałem, przystanią w chaosie. Z biegiem dni Maria zaczęła dostrzegać inne rzeczy, jak rosa zbierająca się na parapecie, śpiew ptaków o świcie, ciepło drewna w dłoniach. Gesty, które wcześniej uważała za tło, teraz były głównymi bohaterami jej dnia. Kiedy nadchodził zmierzch, siadała z kubkiem ziół zebranych z pola i słuchała ciszy. Już nie była taka straszna. Stała się jak miękki koc otulający zmęczone serce. Pewnego dnia, podczas sprzątania starej szafy, znalazła chusteczkę haftowaną przez matkę. Zapach lawendy wciąż w niej tkwił. Maria przytuliła ją do twarzy i poczuła się znów jak dziecko. Tego dnia nie płakała. Po raz pierwszy poczuła wdzięczność za to, co miała, a nie żal za tym, co straciła. Uświadomiła sobie, że to nie Jan dawał jej sens, tylko ona sama mogła go odnaleźć. Kury też się zmieniły. Nadzieja, zazwyczaj spokojna, zaczęła przysiadać na jej ramieniu. Snieżka znosiła jaja regularnie, jakby chciała powiedzieć: Życie trwa. Te małe akty stałości stały się jej światłem. Nie mówiła tego na głos, ale w duszy rodziło się poczucie, że może przetrwać. Może nawet odnaleźć szczęście w rzeczach, które wcześniej lekceważyła. Bo kiedy serce jest poranione, nie potrzebuje wielkich słów ani spektakularnych cudów. Potrzebuje tylko jednego życzliwego gestu. Śpiewu ptaka, dotyku ziemi, spojrzenia kury. A Maria zaczynała właśnie składać z tych gestów nowe życie, cegła po cegle. Pewnego chłodnego poranka, gdy rosa jeszcze błyszczała na trawie, Maria weszła do kurnika i zobaczyła coś, co na chwilę zatrzymało jej oddech. Na słomie, w kącie gniazda leżało jajko. Małe, ciepłe, idealnie białe. Uniosła je delikatnie, jakby trzymała coś świętego. Po tylu dniach ciszy i ciemności to było jak znak. Maleńki cud, który przyszedł bez hałasu, bez zapowiedzi, tylko z życia. Zamknęła oczy i przez chwilę tylko trzymała je w dłoni. Czuła jego ciepło, delikatność, wagę. W jednej chwili wszystko miało sens, jej praca, samotność, łzy. Każda chwila przetrwania prowadziła do tego, dowodu, że świat nie przestał się toczyć, że mimo wszystko coś rosło, coś żyło. Maria uśmiechnęła się, pierwszy raz tak prawdziwie. To jajko nie było tylko jedzeniem, było nadzieją. Zaniosła je do kuchni i postawiła na stole jak skarb. Patrzyła na nie przez kilka minut, zanim w ogóle pomyślała o zjedzeniu. W końcu ugotowała je na twardo, z odrobiną soli. Smakowało inaczej, nie jak posiłek, ale jak błogosławieństwo. Każdy kęs był wdzięcznością. Płakała jedząc, ale nie ze smutku. Z poczucia, że coś się w niej odrodziło. Tego dnia poszła na pole z nową energią. Pracowała z radością, a nie z ciężarem. Śpiewała cicho pod nosem, czując, jak słońce dotyka jej twarzy. Kury chodziły wokół niej jak przyjaciele, a nie tylko ptaki. Nadzieja znosiła kolejne jajko 3 dni później. I potem znów. Codzienność nabierała rytmu, który był cichy, ale prawdziwy, jak modlitwa szeptana przy pracy. Bo czasem nie potrzeba wielkich objawień. Czasem wystarczy jedno jajko, by przypomnieć sobie, że życie płynie dalej, że z ciszy może wyjść śpiew, a z pustki nowy początek. Maria zaczynała rozumieć, że jej siła nie leży w tym, co straciła, ale w tym, co potrafiła dostrzec w prostych darach dnia. Wczesną wiosną, gdy śnieg zaczął znikać z pól, Maria wzięła worek starych nasion, które znalazła na strychu. Nie wiedziała, czy jeszcze coś z nich wyrośnie, ale postanowiła spróbować. Przekopała mały kawałek ziemi, ostrożnie wrzucając każde ziarno do wnętrza, jakby powierzała mu swoją historię.
W każdym ruchu była modlitwa. Każda grudka ziemi przyjęła coś więcej niż tylko nasiona. Przyjęła łzy. Przez kolejne dni doglądała miejsca, gdzie zasadziła. Mówiła do ziemi, jakby była starym przyjacielem. Po raz pierwszy czuła, że nie tylko ona się zmienia, ziemia też. Po kilku tygodniach pojawiły się pierwsze zielone kiełki, delikatne i nieśmiałe. Serce Marii zabiło mocniej. To nie była tylko roślina, to był dowód, że wszystko, co wlała w tę ziemię, ból, nadzieję, samotność, nie poszło na marne. Codziennie podlewała rośliny, często używając wody ze łzami. Nie wstydziła się ich już, bo wiedziała, że płacz też może być nawozem, a smutek początkiem życia. Pojawiły się pierwsze liście sałaty, rzodkiewki, nawet kilka ziół. Kiedy ścinała pierwszą pietruszkę, uśmiechnęła się do nieba, czując, że ktoś tam słuchał, że jej wysiłek został zauważony. Z czasem jej ogród stał się nie tylko źródłem pożywienia, ale miejscem uzdrowienia. Siadała między grządkami, czując pod palcami wilgotną ziemię, słuchając bzyczenia pszczół i cichych kroków kur. Powietrze pachniało świeżością, a słońce ogrzewało plecy. Każdy dzień zaczynał się od dotknięcia tej ziemi, która stała się jej domem, jej przyjaciółką, jej odpowiedzią. Bo ziemia nie zapomina tych, którzy mówią do niej sercem. Maria już nie była tą samą kobietą, która kiedyś została porzucona. Stała się ogrodniczką życia, ucząc się, że wszystko, co prawdziwe, wymaga czasu, troski i zaufania. A czasem nawet łzy mogą sprawić, że coś pięknego zakwitnie. Pewnego wieczoru, gdy niebo nad wsią płonęło czerwienią zachodu, Maria usiadła przy starym drewnianym krzyżu, który stał na skraju pola od czasów jej dziadka. Dotąd przechodziła obok niego obojętnie, ale tego dnia coś ją tam przyciągnęło. Klęknęła w mokrej trawie z zamkniętymi oczami i sercem ciężkim jak kamień. Nie miała przygotowanych słów, tylko ciszę i potrzebę bycia wysłuchaną. Modlitwa przyszła nie jak słowa, ale jak oddech. Cicha, drżąca, ale głęboka. Łzy płynęły po policzkach, a ona nie powstrzymywała ich. Nie prosiła o powrót Jana, nie o zmianę przeszłości, tylko o siłę, by przetrwać jutro. Gdy wstała, czuła się lżejsza, jakby jej ból został wyszeptany do nieba i przyjęty. Tego wieczoru zapaliła świecę w oknie. Nie dla światła, ale jako znak, że ktoś tu jeszcze wierzy. Od tego dnia modlitwa stała się codziennym rytuałem. Nie zawsze były to słowa. Czasem tylko siedzenie pod krzyżem, patrzenie w niebo, słuchanie ciszy, w której czuła obecność. Każde dzień dobry do kur, każdy łyk herbaty z ziół stał się formą wdzięczności. Maria odkrywała, że wiara nie zawsze jest głośna. Czasem to właśnie w szeptach, w spojrzeniach i prostocie dnia mieszka Bóg. Z czasem zaczęła dostrzegać znaki. Słońce, które wychodziło zza chmur dokładnie wtedy, gdy tego potrzebowała. Piórko znalezione na progu.
Wiśnia, która nieoczekiwanie usiadła jej na ramieniu w chwili zwątpienia. Każda z tych chwil była jak odpowiedź. Cicha, ale wystarczająca. Wiara nie zmieniła wszystkiego w magiczny sposób, ale dała jej ramiona, na których mogła się oprzeć. Bo czasem najgłębsza przemiana nie dzieje się w cudach, tylko w codziennym odnajdywaniu sensu. Maria już wiedziała, nie była sama. Nawet jeśli nikogo nie było wokół, ktoś ją słuchał. A gdy wiara zaczyna mówić głośniej niż lęk, rodzi się siła, której nic nie jest w stanie zniszczyć. Maria zaczęła prowadzić zeszyt, który znalazła w starej komodzie. Okładka była zniszczona, a strony pożółkłe, ale dla niej stał się świętym miejscem. Nie pisała tam o bólu. Ten znała już za dobrze. Pisała o tym, co udało się posadzić, co wykiełkowało, jakie ptaki przyleciały tego dnia. Każda strona była opowieścią o życiu, które powracało. Cicho, ale konsekwentnie. Zaczęła nazywać go swoim dziennikiem nadziei. Z czasem pojawiły się rysunki, liście, jajka, kwiaty. Dla każdego dnia miała mały symbol. Nasiono dla odwagi, słońce dla wdzięczności, kropla wody dla łez, które już nie bolały. Ten zeszyt stał się jej lustrem, odbiciem nowej kobiety, która z popiołów potrafiła stworzyć ogród. Nawet kury miały tam swoje strony, opisane z humorem i czułością. To nie był już dziennik przetrwania, ale dziennik życia. Czasem zostawiała kartki między grządkami, jakby chciała, żeby ziemia też czytała. A może żeby Bóg mógł spojrzeć i zobaczyć, jak bardzo się stara. Każda notatka była jak rozmowa. Z sobą, z przeszłością, z tym, co mogło nadejść. W ciszy dnia, kiedy wiatr przewracał kartki, Maria czuła, że nie musi już wszystkiego trzymać w sercu. Papier przyjmował wszystko bez oceniania. Zeszyt leżał zawsze na stole, otwarty. Stał się centrum jej świata. Kiedy siadała przy nim z filiżanką ziół, czuła spokój. Wiedziała, że każdy dzień, nawet najtrudniejszy, wnosił coś do tej opowieści. A kiedy czuła się znów zagubiona, czytała wcześniejsze wpisy i widziała, jak wiele już przeszła. Jak z kruchości można stworzyć siłę. Bo czasem jedynym świadkiem naszego wzrastania jest kawałek papieru i długopis. Maria nie potrzebowała już wielu słów. Wystarczył symbol, szept, jedna linijka. Jej dziennik nie mówił o tym, co straciła. Mówił o tym, co zyskała. I o tym, że z nasion i odrobiny wiary można zbudować cały nowy świat. Pewnego ranka, gdy Maria zbierała zioła z ogródka, usłyszała dźwięk, którego nie słyszała od miesięcy. Stukot kół na żwirowej drodze. Serce zabiło jej mocniej. Odłożyła koszyk i spojrzała w stronę lasu. Po chwili zza zakrętu wyłoniła się stara rowerowa sylwetka. Pani Zofia, sąsiadka, której nie widziała od ponad roku. Kobieta zatrzymała się przed domem, zsiadła z roweru i uśmiechnęła się łagodnie, jakby czas się nie liczył.
Zofia przyniosła słoik miodu i ciepły chleb w lnianej ściereczce. Maria była zaskoczona, nie wiedziała, co powiedzieć. Przez chwilę trwały w ciszy, patrząc sobie w oczy. Potem starsza kobieta ujęła jej dłoń i powiedziała tylko: Bóg nie zostawia tych, którzy zostali. Te słowa rozbiły w Marii coś, co długo było zamknięte. Łzy popłynęły bezwiednie, ale nie były to łzy samotności. Były to łzy ulgi. Usiadły razem na ławce przed domem, dzieląc się historiami, ziołami i milczeniem, które wcale nie było niewygodne. Zofia mówiła mało, ale jej obecność była jak ciepły koc. Wspomniała o swoim mężu, który też odszedł, choć nie fizycznie, lecz sercem. Maria po raz pierwszy poczuła, że ktoś naprawdę rozumie jej ból, nie próbując go naprawić, tylko będąc przy niej. Po latach samotności rozmowa z drugą kobietą była jak otwarcie okna w duszy. Zanim Zofia odjechała, zostawiła coś jeszcze. Małą, ręcznie robioną ikonę z Matką Boską. Powiedziała: zawieś w kuchni, niech przypomina, że jesteś widziana. Maria zrobiła to tego samego dnia. Ikona wisiała przy oknie, a światło słońca odbijało się od niej każdego ranka. Czuła, że nie jest już samotna w tym domu, była częścią czegoś większego, bo czasem największą zmianę przynosi nie cud, lecz drugi człowiek. Taki, który nie pyta, nie radzi, nie osądza, tylko siada obok i słucha. I wtedy pustka w sercu zaczyna się wypełniać. Nie słowami, lecz obecnością. A dla Marii to był początek nowej nadziei. Nadziei, że można jeszcze kochać, ufać i żyć nie tylko obok innych, ale z nimi. Pewnego popołudnia Maria spojrzała w stare lustro zawieszone w sieni. Patrzyła na swoje odbicie przez długą chwilę. Twarz była smuklejsza, oczy jaśniejsze, skóra pokryta drobnymi zmarszczkami od słońca i wiatru. Ale była w niej siła, której wcześniej nie znała. Nagle zrozumiała, ta kobieta, którą widziała, nie była już tą samą, którą Jan porzucił. To była kobieta, która przeszła przez ciemność i znalazła światło. Wzięła sukienkę, którą od lat trzymała w szafie, białą, z haftowanym brzegiem, z czasów, gdy jeszcze chodziła na wiejskie święta. Włożyła ją bez powodu, tylko po to, żeby poczuć siebie. Wyszła na zewnątrz, gdzie słońce kąpało pole w złotym blasku i zatańczyła boso po trawie. Kury biegały wokół niej, a ona śmiała się pierwszy raz tak beztrosko od miesięcy. Ten taniec był powrotem. Nie do przeszłości, lecz do siebie. Wieczorem przy świecy i herbacie otworzyła dziennik i napisała zdanie, które zmieniło wszystko. Znalazłam siebie na nowo. To nie był tylko zapis chwili, ale deklaracja życia. Maria nie potrzebowała już czekać na cud, na powrót Jana, na wyjaśnienia. Miała siebie, swoje dłonie, swoją wiarę, swoją ziemię.
I w tym było więcej niż kiedykolwiek miała z kimkolwiek. Zaczęła znów śpiewać. Piosenki, które znała z dzieciństwa, nuciła przy pracy, w kuchni, w ogrodzie. Jej głos był cichy, ale niósł się z wiatrem. Sąsiedzi, którzy czasem przechodzili nieopodal, mówili, że dom Marii znowu żyje. A ona sama była jak wiosna. Nie tylko budziła się do życia, ale rozkwitała. W prostocie, w codzienności, w sobie. Bo prawdziwe spotkanie nie zawsze jest z drugim człowiekiem. Czasem największym darem jest spotkać siebie. Nie tą, którą świat chciał, ale tą, którą się stało przez cierpienie, wiarę i odwagę. Maria wiedziała już, kim jest. I to odkrycie było jej największym zwycięstwem. Ostatniego dnia lata Maria siedziała na progu swojego domu, patrząc na zachodzące słońce. Nie czekała już na nikogo. Nie wypatrywała sylwetki Jana na horyzoncie, nie nasłuchiwała kroków. Czekała tylko na zachód. Spokojny, cichy, prawdziwy. Na kolanach trzymała kosz pełen warzyw z ogrodu. Ziemia oddała jej więcej niż kiedykolwiek się spodziewała. Ale to nie plony były największym darem. To, co wyrosło w niej samej, było najcenniejsze. Dom nie był już pusty. Był pełen historii, zapachów, śmiechu i modlitw. Kury krzątały się po podwórku jak zawsze, a w kuchni paliło się światło, nie tylko elektryczne, ale to, które wypływało z jej serca. Maria wiedziała, że przeszła drogę, której nigdy by nie wybrała, ale która uczyniła ją pełniejszą. Każdy ból, każda samotna noc, każda łza miały sens, bo doprowadziły ją tutaj. Pani Zofia znów odwiedzała ją regularnie. Przynosiła świeże jajka, dzieliły się zupą, wspomnieniami i ciszą, która nie bolała już jak kiedyś. Czasem rozmawiały o Janie. Nie ze złością, ale z łagodnością. Maria nauczyła się wybaczać, jemu i sobie. Wiedziała, że jego odejście było tylko początkiem. Nie potrzebowała zakończenia, bo sama stała się odpowiedzią. Pewnej nocy, gdy niebo było czyste, wyszła na zewnątrz i spojrzała w gwiazdy. Pomodliła się nie o zmianę, ale o wdzięczność. Za wszystko. Za samotność, która nauczyła ją słuchać. Za ciszę, która nauczyła ją mówić. Za galiny, które przypomniały jej, jak wygląda życie. W tej chwili wiedziała, że z końca narodziło się światło, nie olśniewające, ale ciepłe i trwałe. Bo czasem to, co wydaje się końcem, jest tylko drzwiami. Maria przeszła przez nie boso, z ziemią pod stopami, śpiewem w sercu i światłem w oczach. I zrozumiała, to nie cud ją uratował. To ona sama była cudem, którego tak długo szukała.
Każdy z nas nosi w sobie historię, która mogłaby złamać. Ale to, co robimy z naszym bólem, decyduje o tym, kim się stajemy. Maria nie miała nic, poza trzema kurami, starą ziemią i sercem, które przestało wierzyć. A jednak to wystarczyło, by zacząć od nowa. Jej opowieść nie jest bajką, lecz świadectwem, że nawet najmniejsze światło potrafi rozświetlić największy mrok. Czy kiedykolwiek czułeś się opuszczony? Czy miałeś moment, w którym wydawało się, że wszystko się skończyło? Jeśli tak, ta historia jest dla ciebie, bo pokazuje, że w prostocie, w naturze, w ciszy można znaleźć siłę, która zmienia wszystko. Nie potrzeba wielkich gestów, wystarczy jeden mały krok, jedno jajko, jedna modlitwa. Zastanów się, co w twoim życiu może być tym początkiem w przebraniu końca? Co zaniedbałeś, co może zakwitnąć, jeśli dasz temu szansę? Napisz w komentarzu, co poruszyło cię najbardziej w tej historii. Zasubskrybuj kanał, jeśli chcesz więcej opowieści o sile ludzkiego ducha. I nie zapomnij włączyć powiadomień, może kolejna historia będzie właśnie o tobie.